Od tysięcy lat ludzie budowali niezwykłe konstrukcje, tworzyli tajemnicze przedmioty i zostawiali po sobie ślady, których do dziś nie potrafimy w pełni zrozumieć. Jak to możliwe, że bez komputerów, dźwigów i nowoczesnych narzędzi potrafili tworzyć dzieła, które przetrwały tysiące lat? W tym odcinku odkryjemy 5 największych tajemnic starożytności, które wciąż zadziwiają naukowców i archeologów z całego świata. Pierwszą zagadką są oczywiście słynne piramidy w Gizie w Egipcie. Powstały ponad 4000 lat temu i do dziś pozostają jednymi z największych budowli w historii ludzkości. Największa z nich, piramida Cheopsa, ma ponad 146 metrów wysokości. Przez ponad 3000 lat była najwyższą budowlą na świecie. Zbudowano ją z około 2,3 miliona bloków kamiennych, z których każdy waży od 2 do nawet 15 ton. Do dziś nie wiemy dokładnie, jak Egipcjanie transportowali i ustawiali te kamienie z tak niesamowitą precyzją. Niektórzy badacze twierdzą, że używano ogromnych ramp z piasku i gliny. Inni mówią o systemach dźwigni i rolek z drewna. Są też teorie, że wewnątrz piramidy mogły istnieć spiralne korytarze ułatwiające transport bloków. Jeszcze inni uważają, że Egipcjanie znali sposoby na zmiękczanie kamienia lub wykorzystywali właściwości dźwięku i wibracji. Wewnątrz piramidy znajdują się tajemnicze komory, z których część odkryto dopiero niedawno dzięki skanowaniu laserowemu. Nikt nie wie, co Egipcjanie chcieli tam ukryć. Czy naprawdę służyły tylko jako grobowce faraonów, czy może miały zupełnie inne, nieznane nam znaczenie? Kolejna zagadka to Stonehenge, kamienny krąg w południowej Anglii. Powstał około 2500 lat przed naszą erą, czyli mniej więcej w tym samym czasie, co egipskie piramidy. Każdy kamień w Stonehenge waży od kilku do nawet 25 ton, a część z nich pochodzi z kamieniołomów oddalonych o ponad 200 kilometrów. Jak ludzie epoki kamienia potrafili przewieźć tak ogromne bloki bez wozów, kół ani zwierząt pociągowych? Do dziś nie ma jednej odpowiedzi. Niektórzy badacze twierdzą, że używano drewnianych walców i tratw rzecznych. Inni uważają, że kamienie były przesuwane po mokrej glinie lub na saniach z łyżwami z twardego drewna. Jeszcze większą tajemnicą jest cel budowli. Czy Stonehenge było miejscem spotkań religijnych, obserwatorium astronomicznym, a może cmentarzem dla władców? Ciekawostka. Niektóre kamienie ustawione są tak, że dokładnie wskazują wschód słońca w dniu przesilenia letniego. To znaczy, że ludzie, którzy je ustawiali, musieli doskonale znać ruchy słońca i pór roku. Stonehenge to więc nie tylko zagadka techniczna, ale i dowód na niesamowitą wiedzę dawnych ludzi.
Trzecia tajemnica to niezwykłe linie z Nazca w Peru. Na pustyni, w jednym z najbardziej suchych miejsc na Ziemi, znajdują się setki olbrzymich rysunków wykonanych w ziemi. Niektóre przedstawiają zwierzęta, kolibra, małpę, pająka czy pelikana. Inne to proste linie i geometryczne kształty. Największe z nich mają ponad 300 metrów długości. Powstały między 500 rokiem przed naszą erą a 500 rokiem naszej ery, czyli ponad 2000 lat temu. Zadziwiające jest to, że z Ziemi niemal ich nie widać. Można je dostrzec dopiero z powietrza, a ludzie z kultury Nazca nie mieli balonów ani samolotów. Jak więc potrafili tak precyzyjnie narysować coś, czego nie mogli zobaczyć z góry? Niektórzy badacze uważają, że posługiwali się prostymi narzędziami i systemem pomiarów przy użyciu lin i palików. Inni sądzą, że linie miały znaczenie religijne, że mieszkańcy Nazca rysowali je, by oddać cześć bogom i prosić o deszcz. Istnieją też teorie, że linie miały związek z astronomią i wskazywały pozycję słońca lub gwiazd. Mimo wielu badań, do dziś nikt nie potrafi wyjaśnić ich dokładnego przeznaczenia. Czwarta zagadka to mechanizm z Antykithiry, niezwykły przedmiot, który można nazwać pierwszym komputerem w historii. Został znaleziony w 1901 roku w wraku starożytnego statku w pobliżu greckiej wyspy Antykithira. Na początku wyglądał jak zardzewiały kawałek metalu, ale po latach badań naukowcy odkryli w nim dziesiątki kół zębatych, zębatek i skomplikowanych tarcz. Całość została wykonana z niezwykłą precyzją, jakiej nie powstydziłby się zegarmistrz z czasów współczesnych. Po wielu analizach okazało się, że urządzenie służyło do obliczania pozycji planet, faz księżyca i zaćmień słońca. Krótko mówiąc, był to starożytny kalkulator astronomiczny. Mechanizm powstał około 100 lat przed naszą erą, czyli ponad 2000 lat temu. Najbardziej zdumiewające jest to, że przez następne 1500 lat nie pojawiło się nic podobnego. Jak to możliwe, że starożytni Grecy posiadali tak zaawansowaną wiedzę o mechanice i astronomii, a potem została ona na długo zapomniana? Niektórzy historycy sądzą, że takich urządzeń mogło być więcej, ale nie przetrwały do naszych czasów. Inni uważają, że wiedza o ich budowie była przekazywana tylko wąskiemu gronu uczonych. Tak czy inaczej, mechanizm z Antykithiry pozostaje jednym z największych naukowych cudów starożytności. Ostatnia tajemnica to słynne posągi Moai z Wyspy Wielkanocnej. Na tej małej, odizolowanej wyspie na środku Pacyfiku stoi ponad 900 kamiennych figur. Niektóre z nich mają ponad 10 metrów wysokości i ważą ponad 70 ton. Zostały wyrzeźbione z wulkanicznego kamienia około 1000 lat temu przez mieszkańców wyspy, zwanych Rapa Nui.
Ale jak ludzie bez metalu i bez zwierząt pociągowych zdołali wyrzeźbić, przetransportować i ustawić takie olbrzymy? Według jednej teorii posągi przesuwano na drewnianych belkach lub saniach, które ciągnęły dziesiątki ludzi. Według innej posągi były stopniowo kołysane z boku na bok, aż poruszały się do przodu, jakby naprawdę chodziły. Co ciekawe, większość Moai nie przedstawia głów, jak często się myśli. Pod ziemią ukryte są też ich torsy z dłońmi i symbolami. Badacze wciąż zastanawiają się, po co mieszkańcy wyspy zbudowali tak wiele figur. Prawdopodobnie miały przedstawiać przodków i chronić wioski przed złymi duchami. Niestety kiedyś na wyspie wycięto wszystkie drzewa, co mogło doprowadzić do upadku cywilizacji Rapa Nui. Dziś Wyspa Wielkanocna przypomina nam, jak potężne i zarazem kruche potrafią być dawne kultury. Piramidy, Stonehenge, linie z Nazca, mechanizm z Antykithiry i posągi Moai. Wszystkie te dzieła pokazują, jak niezwykli byli ludzie sprzed tysięcy lat. Choć nie mieli komputerów ani maszyn, tworzyli rzeczy, których dziś nie potrafimy w pełni odtworzyć. Ich tajemnice wciąż inspirują naukowców, podróżników i odkrywców na całym świecie. A ty, którą z tych zagadek chciałbyś rozwiązać? Napisz w komentarzu, a w kolejnym odcinku odkryjemy jeszcze więcej sekretów starożytnego świata.